I od razu, Wiktor, wyżej wychodzimy.
Od razu na nich! Na nich od razu!
Dawaj, dawaj, Kuba. Za daleko sto...
Bardzo dobrze, Kuba, na piłę.
Za daleko stoicie od razu. Dobrze, jedź Marcin, jedź. Jest Janek, jest Janek. Krzycz, krzycz Janek.
Graj!
Co tam było? Dobra, dobra, ustawcie się i krycie złapcie.
Murek!
Michał, do krycia. Nie rozglądaj się, tylko do krycia. No gramy.
Gramy, Oli, bez gwizdka. Biegaj, Kubuś, biegaj, biegaj w bramkę.
Brawo, Michał, popraw.
Jeszcze raz! Śmiało biegać do końca.
Bierz piłę tą, bierz. Aro, pójdziesz po piłeczkę? Tam naokoło. Brawo, Bartek. Brawo, Bartek.
Zostaw, Alek, zostaw, tu jest Dawid. Dawid, ty musisz na całym gazie tu wracać. Gdzie jest na... Kuba, biegaj!
Dobrze! Jedziesz, Marcin, jedziesz, twoja!
Dawaj, Marcin, gaz!
Do końca!
Pięknie.
Karny, panie sędzia, z tyłu go tnie, no co?
Dawaj, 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 Filipek. Jedź.
Jeszcze raz, Dawid, i nie pchaj się w naszą obronę z piłką.
Nie daj się kiwnąć przy linii.
Jak jest za blisko, to powiedz no.
Niemożliwe, żeby cię kiwnął przy linii.
Johnny, cofnij się trochę.
Oli, pokaż się między obrońcami, bo Dawid by chciał ci zagrać może.
Dawaj, Kuba, dawaj.
Jedź, Kuba, jedź, jedź!
Filipek, dawaj, dawaj. Łapcie, łapcie, krycie. Kuba, nie chodzimy. Nie chodzimy.
Johnny, stań przed piłką.
Powiedz, Dawid, że jest za blisko.
No rzuć, naokoło.
Niebieski, Dawid, no cholera jasna, każda piłka.
Naokoło. No to dawaj naokoło, przyjdź i wrzuć naokoło. Jedź, jedź, Janek, jedź, nie bój się. Ale w którą stronę przyjmujesz? W którą stronę przyjmujesz?
Wybij, leży, wybij piłkę, wybij. Pan sędzia nie raczy przerwać.
Zaraz chodzę. Prawą pomoc.
Ojej, to wiesz co, może uskarżymy się mamie. No to graj.
Dzięki, Jaro.
Pamiętaj, Kubuś, przesuwamy się, gdzie jest piłka, to ty się wystawiasz. Jak nie tu, to na drugim rogu.
Gramy, gramy, chłopcy, gramy, atakujemy.
Uciekaj, Kuba, nasza piłka jest, uciekaj do przodu.
Gramy, gramy, chłopcy, gramy. Co, zszedł Marcin?
No ja nie wiem, co jest.
Co, Marcin, co się dzieje? Zmianę potrzebuje? Potrzebuje zmiany? To co ty siedzisz?
Wracamy, wracamy! Dawid do Aleksa! Do Aleksa!
Pan? Sędziemu, sędziemu powiedz, że...
Wal w niego, wal w niego!
Najlepiej w twarz.
Głowa. No i Michał, wyprzedź, wyprzedź! Piłka! Dawaj, Janek!
Dobrze, Dawid, jeszcze, teraz wracaj!
Dawaj, dawaj, Marcin! Jest Kuba!
Teraz gaz! Gaz wracamy! Nie daj, Aleks! Dobrze, dobrze! Piła, Aleks!
Jakby z lewej chciał dać. Wystaw się szeroko, szeroko! Dobrze, szeroko właśnie! Nie w środku, pokaż mu się Kuba. Kuba, zmiana. Dawaj. Prawa pomoc. Mi Michał, dawaj wrzuteczkę, dawaj Janek! Już rzutka! Strzał! Brawo Bartek! Super! Graj!
Kurde.
Bartek, graj do końca!
Uderz!
W bramkę!
Bramkę trafisz, Marcinek! I gol jest, jak trafiasz bramkę! Bartek, do końca gramy w tym polu karnym. Kuba, zakładaj Ortania. Wszystko jedno jaki, potem się będziecie mieszać Ortaniana. Dawaj, dawaj, dawaj Bartek. Dawaj, zabieraj mu tą piłkę. Tak, kładź się przed nim jeszcze. Nie daj mu, nie daj mu, Adrian! Wyprzedził cię, wyprzedził cię jak chciał.
Graj!
Dawaj Bartek, dawaj! Adrian, obok piłki biegasz, obok piłki biegasz.
Powrót, powrót do ustawienia.
I w prawo, i w lewo obok piłki.
I uwaga, uwaga, Michał, da, Michał, Adaś będą grali, do tyłu Adaś, Adaś i teraz Adaś.
Jest Michał, graj!
Teraz środek, Kuba, nie ty!
Przyjęcie i po linii, i po linii!
Adaś, ty masz go atakować.
Tu!
Adrian!
Śpi, śpi! Kompletnie śpi! Nieskoncentrowany w ogóle! Wprowadzają auta, się rozglądasz! Kibice ci podpowiadają! I rożnego zrobiłeś teraz.
Krycie!
Koncentracja, już, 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 jedziemy! Zostań Marcin, zostań, chodź tutaj do przodu, chodź. Marcin, chodź tu.
Marcin na środek!
Pamiętaj, że musisz go kryć.
Chodź tu, zobacz co się dzieje, widzisz?
Adaś lewo.
Na piłkę, na piłkę, Janek, na piłkę!
I strzał. Bardzo dobrze, bardzo dobrze.
Na piłkę masz biec, a nie tylko biec, żeby biec.
Zdejmij tą minę i się skoncentruj już.
Do tyłu Adaś, żebyś mógł. Był w środku, a teraz dopiero. Teraz Michał albo Adaś. Michał środek! Adaś tam jest! Michał! No Michał środek!
Przyjęcie.
Cholera, nie mamy środka.
To jest przyjęcie piłki, Bartek? To jest przyjęcie twojej piłki?
Na piłę, na piłę! Kto chce gola strzelić?
Michał, co ty wyprawiasz, powiedz mi, bo ja nie wiem.
Dobrze, Kubuś, dobrze!
Co ty wyprawiasz? Gdzie po prostu obrońca ma grać? Po linii albo do środka? Po co mu dajesz? Problemy są z tego. Po co to dajesz mu?
Graj, Kuba, graj! Graj, walcz o piłkę! Ręka.
Ten podskakuje.
Oli.
Bartek, uspokój się! Widzisz, że z tego są problemy przecież.
E, Michał i Adaś, chodźcie, Franek.
To mu dajesz kolejny raz. A on ci oddaje.
Adaś i Michał. Johnny!
Tak, że on jest z boku sobie stań całkowicie. Tam z boku stań sobie jeszcze.
Tak, czerwony. Brawo, Kamil.
Janek, ty myślisz trochę?
Na prawo teraz.
Rzut wolny, a ty idziesz już do boku?
Długa! Oni już mają od razu prostą drogę do naszej bramki, tak? Już czasami lepiej wycofać piłkę do, bram do bramkarza.
Kuba, załóż znowu to, jak
Gramy
to jak to do góry nogami go obłożyłeś?
Cały czas tworzyli sytuację sobie, jak wybijali aut, my mieliśmy piłkę, to oni stwarzali sytuację.
Pokaż się, pokaż się, Janek, pokaż się, proszę cię! Pokaż się do gry!
Jedź, Johnny, jedź tam do końca, jedź!
Z prawej nogi to nie jest rzutka, to nie jest rzutka z tamtej strony z prawej nogi.
Kuba, wystaw się, Kuba, wystaw się!
A szkoda, przypadek, ale szkoda.
Wracaj na swoją pozycję!
Ale cię kręcą, młody, ale cię kręcą, jak chcą.
Stasiu na raz, patrz na piłkę! Tak jest, i podaniem, masz Kubę!
I w nogi, i w nogi kiwka!
Przyjmij, Kubuś!
Jak można kiwać w nogi? Jak to jest możliwe, powiedz mi?
Brawo, Stasiu, brawo, dobre podanie.
To nie przejdzie ta piłka!
Chodź, Kuba!
Chodź, bo ty chcesz grać? Powiedz mi, chcesz grać? Tak? To pokaż mi, że chcesz grać. Pokaż mi. Marcin, pokaż mi się. Daj mu.
Dawaj, Jasiu, to
Dobrze, Adrian, brawo. Super. Zostań i wejdź, Michał, wejdź, wejdź, wejdź. Atakujemy piłkę. Atakujemy piłę, uwaga. Dobrze, dwa. Popraw.
Teraz, teraz go!
No. Brawo. Trzeba chcieć i się starać.
Gramy, chłopcy, gramy!
Jedziemy, jedziemy, jedziemy. Dawaj, dawaj, Adrian, dawaj, atak, atak. Dobrze, Bartek. Już łapiemy krycie. Spokojnie, Bartek, spokojnie.
Tam nie było nikogo, popatrz!
Dobra, Marcinek, dawaj.
Swoim zawodnikom.
Dawaj, Adrian, dawaj, dawaj, Adrian, dawaj. Adrian. Dawaj, Adrian, jeszcze, jeszcze, jeszcze. Dobrze, bierz piłę wszystkie, bierz piłę i gramy. Marcin, pokaż się po linii.
Michał, wrzuć ją bramkę!
Janek, Janek.
Michał, wrzucaj to!
Odsuń się, od, odsuń przeciwnika.
Odsuń sobie go! Odsuń go!
No pięć metrów ma być, panie sędzio?
Trzy.
Dwa metry ma być? I musi wprowadzić? Graj.
Trzy.
Po linii, zagraj po linii do, do Adriana. Tak jest. Nie daj się wyprzedzić.
Nie no, panie sędzio!
Teraz to faul!
Dwa na jeden!
Już cofnij, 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 cofnij.
To już teraz dwa minuty!
Kryjemy. Bardziej do środka się cofasz pomocy. Gramy, Adrian, odwróć się.
A jak nogę podnosił, to nie widział!
Gramy, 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 gramy. Kryjemy, Michał, kryjemy.
Kaloszu ty!
Michał lepiej. Wewnętrzną częścią stopy wybić piłkę.
Jeszcze, jeszcze gramy, jeszcze kryjemy, kryjemy. Spokojnie, spokojnie.
Dobra, Kruszynka! Albo dobra, zostań na razie. Zostań, zostań. Wracamy do ustawienia. Aleks, z tyłu!
Patrz, patrz, tam, tam jest gra.
Wiktor, środek!
Zobacz, widzisz, do ciebie piła jeszcze idzie. Po linii dawaj, dawaj, jest, jest, jest.
Pięknie, pięknie! Aj!
Super akcja, super akcja, tylko w polu. Szkoda, szkoda, bo zobacz, miał dwóch ludzi mieli z przodu. Po co dwóch? Dawaj do niego.
Adrian, ile masz kary? Ten, Bartek.
Bartek, nie, minuta. Dobrze.
Stasiu, nasza piła, dawaj! Stasiu, uciekaj do do przodu bardziej.
Kryj go, Michał, kryj go! Dawaj, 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 Adrian, ciśnij go, ciśnij go! Adrian, ciśnij go, super!
Brawo.
O to chodzi!
Oli, można zagrać do tyłu!
O to chodzi! Koncentracja, koncentracja, tu! Michał! Dobrze. Teraz, teraz! Już atak, atak, atak! Brawo!
Dobrze.
Ten sędzią kara już? Karol! Dawaj, Marcin, Marcin! Brawo, Marcinek! Już minutka minęła, czy jeszcze? Dwie!
A, dwie.
Okej, gramy, gramy, uważaj. Brawo. Michał, przyjmij, zagraj.
Janek, szybciej!
Szybciej! Michał wprowadza.
Nie czekaj, aż ci krzyknę, dawaj do niego!
Już, Marcin, już. Szybciej, mocno, mocno. Tak jest.
Bartek, graj! Bartek, graj! Wchodź!
Bartek. Spokojnie, spokojnie. Janek. Adrian, pokaż mu się po linii. Dobrze. Marcin! Nie daj się wyprzedzić, Marcinek. Janek jest.
Powalcz, powalcz do końca!
Walcz, Janek, walcz! Wyprzedź, wyprzedź! Brawo. Łapcie krycie. Nie rozglądaj się, kryj. Nie rozglądaj się. Tylko na przeciwnika patrz. Przyjąć?
Stasiu, Stasiu, nie na oślep! Grają już, Stasiek zawodnik!
Kazi jest! Kazi na drugiej! Kazi jest na drugiej!
Janek, Bartek, pokażesz się, czy do mnie ma podać? Powiedz mi! Stoisz pod zwiniętymi rękoma. Wyprzedź, brawo.
Na piłę, Wiktor!
On chce piłkę podać, a ty stoisz się patrzysz, nie wiadomo na kogo. Jakie to jest granie?